Z głębokich odmętów starożytności przedstawiam najdziwniejszą historię na tym kanale o politycznym reżimie pod przywództwem filozofa i matematyka Pitagorasa z Samos. Jeżeli sądzicie, że krwawe imperium systemu filozoficznego to jakiś świeży wynalazek, oto jak dwadzieścia cztery wieki przed Z S R R istniał związek pitagorejski. Historyk Rzymu z drugiego wieku przed naszą erą imieniem Polibiusz wspomina o okresie krwawego chaosu i załamania ładu społecznego trzy stulecia przed nim w regionie Wielkiej Grecji. Była to ziemia pełna wspaniałych, bogatych miast zamieszkanych przez Greków, ale założonych na południowym krańcu dzisiejszych Włoch. Cały ich wyrafinowany tryb życia rozpadł się, kiedy, tu cytat z Polibiusza, spalono miejsca zebrań Pitagorejczyków i pierwsi mężowie każdego miasta stracili życie. Była to prawdziwa polityczna masakra. Jak jednak do tego doszło, że zwolennicy Pitagorasa zostali wymordowani? Dlaczego w ogóle przyjęli władzę w tak ważnej części ówczesnego świata? I skąd wziął się Pitagoras? To ostatnie pytanie jest szczególnym przypadkiem w tym filmie, ponieważ da się na nie w miarę bezspornie odpowiedzieć. Pitagoras. Początek. Pitagoras był w południowej Italii przybyszem i pochodził z Samos, wyspy koło wybrzeża dzisiejszej Turcji. Ponieważ jego późniejsza działalność na zachodzie rozwijała się pod pieczęcią tajemnicy, historycy uważają, że odłamki relacji współczesnych o żyjącym Pitagorasie dotyczą jego okresu na rodzinnej wyspie. Na przykład Heraklit z Efezu, ten co mówił, że wszystko płynie, był współczesny Pitagorasowi i uważał go za głupca, hochsztaplera i może nawet plagiatora. Ale z drugiej strony Heraklit myślał tak o większości kolegów filozofów. Lecz ponieważ Pitagoras ukrywa się po okresie na Samos, Heraklit raczej słyszał o jego nauczaniu jeszcze przed wyjazdem stamtąd. Większość starożytnych nie zgadzała się z opinią Heraklita z Efezu. Wśród filozofów, myślicieli i mędrców uchodził Pitagoras za wielkiego znawcę tajemnic życia i wszechświata. I być może, jak pisze na przykład biograf i pasjonat Pitagorasa Jamblich, mędrzec Samos zaczerpnął tej wiedzy u krynicy starych cywilizacji Śródziemnomorza. Przed założeniem swojej bazy w Italii Pitagoras miał studiować nauki tajemne w Syrii i spędzić dwadzieścia dwa lata w Egipcie, ucząc się od kapłanów i uczestnicząc w ich misteriach. W końcu, podobno poznawszy wszystko, do czego pozwolono mu dotrzeć, wsiadł na okręt płynący do Krotony. Krotona, po włosku Crotone, to dzisiaj niewielkie miasto nad malowniczą Zatoką Tarencką. Gdy jednak do bram Krotony przybył Pitagoras, był to potężny i bogaty ośrodek. I czekał go niebawem okres imperialny pod rządami zwolenników filozofa. Działo się to mniej więcej w roku pięćset trzydziestym drugim – pięćset trzydziestym pierwszym przed naszą erą. Według biografów Pitagorasa powitały go wielkie tłumy Krotończyków płci obojga. Widziano w nim Herosa i syna Boga, Apolla Hyperborejskiego. O Pitagorasie sądzono, że widzi i czuje rzeczy niedostępne dla innych ludzi. Atmosfera umysłowa była z pewnością gęsta. Błyskawicznie zebrała się tak zwana szkoła pitagorejska, gdzie gromady ludzi słuchały wykładów mędrca. Nauki Pitagorasa. Ustalenie, czego właściwie nauczał Pitagoras, jest trudne z kilku powodów. Po pierwsze, ogromna większość oryginalnych relacji i dzieł filozoficznych Pitagorejczyków zaginęła. Mamy biografię Pitagorasa na przykład z trzeciego wieku naszej ery, które były od niego bardziej oddalone czasowo niż dwudziesty pierwszy wiek od wypraw Krzysztofa Kolumba. Było to dosyć czasu, żeby w przekazach mogły się rozmyć autentyczne informacje. Po drugie, w tym okresie szkoła pitagorejska zdążyła się rozpaść. Te masakry, o których wspominaliśmy na początku, przerzedziły jej szeregi. I na jej gruzach toczyły się zaciekłe walki różnych grup o dziedzictwo po mistrzu. Po trzecie, od samego początku organizacja pitagorejska w Krotonie nakazywała wszystkim ścisłe milczenie. Było wiele dziwnych i tajemniczych nauk, których nie wolno było wyjaśniać, ani nawet ujawniać. Z tego co wiemy, Pitagoras był rzeczywiście zafascynowany matematyką i był jednym z pierwszych, którzy chcieli wyjaśnić wszechświat przez liczby i stosunki liczb. Dzisiaj już małe dzieci uczą się systemu pozycyjnego cyfr arabskich, który jest tak naprawdę bardzo zaawansowany i abstrakcyjny. W antycznym świecie prowadzono wszelkie obliczenia bardzo wizualnie, kreśląc na piaszczystej płaszczyźnie za pomocą cyrkla i linijki. Ale Pitagoras twierdził, że liczby są zasadą i na przykład harmonii w muzyce, którą podobno odkrył, i poruszeń całego świata, od ludzi i małych przedmiotów po gwiazdy i planety. Twierdzono, że Pitagoras osobiście słyszy harmonię sfer, a miała to być muzyka odgrywana przez planety przy ich matematycznie regularnych ruchach. Według niejakiego Aecjusza z pierwszego wieku naszej ery Pitagoras jako pierwszy nazwał wszechświat kosmosem, czyli ładem. Ten ład zawiera w sobie również wędrówkę dusz. Ludzie odradzają się jako zwierzęta, a zwierzęta, które napotykamy, były kiedyś ludźmi. Jedna z najstarszych wzmianek o Pitagorasie pochodzi od filozofa i poety Ksenofanesa z Kolofonu, który usłyszał o takiej oto historii. Pitagoras, idąc ulicami miasta, napotkał człowieka, który bił psa. I filozof stanął w obronie psa, bo rozpoznał w jego skowycie głos zmarłego przyjaciela. I tu mamy kolejną zasadę związku pitagorejskiego, poza przysięgą milczenia, czyli zakaz jedzenia mięsa. Związek pitagorejski. Organizacja założona przez Pitagorasa dla jego uczniów była czymś pierwszym w dziejach. Wśród Greków istniały już wcześniej towarzystwa religijne, tak zwane hetairie czy heterie, skupione wokół jakiegoś bóstwa czy miejsca kultu. Ale Związek Pitagorejski był czymś więcej. Reprezentował całą nową, złożoną ideologię filozoficzną i polityczną, a poza tym przechwycił władzę nad wielkim, jak na owe czasy, terytorium. Wkrótce po rozgoszczeniu się Pitagorasa w Krotonie, jego wpływy i gromady zwolenników przyjęły takie rozmiary, że zdominowały rządy całego państwa miasta. Najpewniej była to w praktyce władza oligarchiczna, sterowana z tylnego siedzenia przez Pitagorasa, trochę jak to robił marszałek Piłsudski w sanacyjnej Polsce. Według Pitagorejczyków państwo, polis, było jakby małym kosmosem, w którym najlepsze elementy powinny zająć centralne miejsce u władzy. A te najlepsze elementy to ci, którzy osiągnęli doskonałość dzięki nauce ich mistrza. A skoro wprowadzono takie idealne i harmonijne rządy w Krotonie, następnym logicznym krokiem było zawiezienie ich na metaforycznych czołgach do innych kolonii greckich w Italii. Szczególnie smakowitym kąskiem było bogate miasto Sybaris, od którego pochodzi słowo sybaryta, oznaczające mieszkańca Sybaris, ale także człowieka żyjącego w luksusach i zainteresowanego tylko wygodami. Według antycznego historyka Diodora Sycylijskiego w roku pięćset dziesiątym pięćset dziewiątym przed naszą erą w Krotonie schronili się oligarchowie wygnani z Sybaris przez stronnictwo demokratyczne, które właśnie przejęło tam władzę. Lud Sybaris zażądał wydania oligarchów, ale Pitagoras namówił Krotończyków, żeby odrzucić ultimatum i zamiast tego stoczyć wojnę z Sybarytami. Mniejsza liczebnie armia Pitagorejczyków pod wodzą zapaśnika Milona zmiażdżyła wrogów. Żołnierze Krotony Krwawo złupili Sybaris i cała Wielka Grecja musiała drżeć przed Związkiem Pitagorejskim oraz potęgą harmonii i dyscypliny. Związek Pitagorejski miał co najmniej dwa stopnie wtajemniczenia. Można było tam należeć w sposób mniej zaangażowany, poznając bardziej proste i popularne nauki Pitagorasa i przestrzegać podstawowych zasad. Żeby jednak być naprawdę dopuszczonym do członkostwa i sekretów organizacji, trzeba było przejść skomplikowany proces. Chętni byli najpierw badani przez Pitagorasa osobiście i sprawdzał on ich lojalność wobec ich własnej rodziny, ich osobowość i zainteresowania, ich rysy twarzy i z jakichś powodów sposób chodzenia. Jeśli ktoś przeszedł ten etap, czekały go trzy lata dalszej obserwacji i generalnie sprawdzania wytrwałości danej osoby. Później dopiero następowało właściwe pięć lat nowicjatu przed wielkim wtajemniczeniem. I rzeczywiście było to jak wstąpienie do zakonu o surowej regule. Trzeba było oddać cały majątek organizacji, wysłuchiwać co noc wykładów zamaskowanego Pitagorasa i przez cały ten czas zachowywać całkowite milczenie, nie wydawać z siebie głosu. Jeżeli w okresie nowicjatu kandydat nie spodobał się Pitagorasowi i innym obserwatorom, był on oddalany. Ale jeżeli przeszedł próbę, mógł wejść do wewnętrznego kręgu, do wtajemniczonej elity Związku Pitagorejskiego. Wtedy dopuszczona osoba poznawała najściślejsze zasady i tajemnice pitagoreizmu. Znamy z nich oczywiście tylko część. Na przykład poza mięsem członkom organizacji nie wolno było jeść ani dotykać bobu. Dlaczego? Tego nikt z zewnątrz nigdy się nie dowiedział. Choć mamy przekaz o tym, jak tyran Syrakuz Dionizjusz pierwszy kazał pewnej schwytanej Pitagorejce pod grozą śmierci wyjaśnić ten zakaz i ona odgryzła sobie język. Z fanatyzmem ludzi Pitagorasa nie było żartów. A jednak z tego co wiemy, ten wewnętrzny krąg związku to byli ludzie zajmujący się badaniami przyrody, matematyki, muzyki i zapewne wiele elementów wiedzy naszej cywilizacji, jak na przykład pojęcia paraboli i hiperboli, zrodziło się w Krotonie pod rządami Związku Pitagorejskiego. Co do słynnego tak zwanego twierdzenia Pitagorasa o trójkątach prostokątnych, to uważa się, że znane było już wcześniej. Upadek.
Nieco ponad dwadzieścia lat po przybyciu filozofa do miasta i wkrótce po triumfie nad Sybaris wydarzyło się w Krotonie coś, co bardzo gwałtownie zakończyło rządy Pitagorejczyków. Z tego co wiemy, była to zbrojna insurekcja pod wodzą Krotończyka Kylona, który objął przywództwo stronnictwa demokratów na wzór ateński. W kwestii szczegółów źródła nie podają spójnego obrazu. Motywem, który powtarza się w relacjach, jest rajd powstańców na dom zapaśnika Milona, bliskiego współpracownika Pitagorasa oraz wodza wyprawy przeciwko Sybarytom. Buntownicy zapruszyli ogień w budynku, kiedy obradowało tam ścisłe kierownictwo Związku Pitagorejskiego. W tym pożarze organizacja poniosła zapewne wyniszczające straty osobowe. Nie ma jednak zgodności, czy w domu Milona spłonął również sam Pitagoras z Samos. Według Diogenesa Laertiosa, starożytnego biografa filozofów, prawie czterdziestu Pitagorejczyków wraz z mistrzem uciekło wprawdzie z palącego się domostwa, ale i tak zginęli, gdyż musieliby przebiec przez pole bobu i złamać swoje zasady. Z kolei zaś Jamblich twierdzi, że Pitagorasa nie było wtedy w Krotonie, ale dowiedziawszy się o katastrofie, zagłodził się na śmierć w pobliskim Metaponcie. Według Jamblicha, dla którego Pitagoras jest niemal półbogiem, Kylon z Krotony rozpętał powstanie, ponieważ nie chciano go wcześniej przyjąć do Związku Pitagorejskiego. Jedno jest pewne, wśród krwawego chaosu, o którym powiedział nam Polibiusz na samym początku, Pitagorejczycy rozproszyli się, utracili swoją organizację i utracili władzę. To, co pozostało, to tradycja pitagorejska w filozofii i wczesnych badaniach naukowych. Pozostałości. Idea Związku Pitagorejskiego na uchodźstwie nie umarła, przynajmniej do końca. W ateńskich komediach z czasów Aleksandra Macedońskiego występują postacie Pitagorejczyków żyjących wciąż wtedy w mieście. Ówcześni zwolennicy Pitagorasa mają być wegetarianami, żyć bardzo skromnie, także nie wolno im się kąpać i chodzić do łaźni, i wciąż egzekwują przysięgi milczenia i pięcioletnie okresy próbne. Dużo z tych charakterystyk mogło być przerysowanych dla efektu komicznego. Co do pism filozoficznych, po pierwsze są one zachowane prawie zawsze tylko we fragmentach, zwłaszcza te dawniejsze, i ich prawdziwe autorstwo jest często niepewne. Nie ma na przykład zgody wśród starożytnych, czy sam Pitagoras napisał jakieś książki.
Na pewno uczniowie i współpracownicy pozostawili swoją twórczość, ale nie jest jasne, ile z ich poglądów pochodzi od mistrza, a ile to ich własne zmiany wprowadzone już po upadku Krotony. Ale czego by nie twierdzili na temat życia i wszechświata, zawsze woleli mówić, że są to poglądy jeszcze samego Pitagorasa. Te pisma wywarły wpływ na najbardziej kluczowych filozofów zachodnich, na Platona, który być może zaczynał jako Pitagorejczyk, a nawet na Arystotelesa. Największy boom na pitagoreizm, czy właściwie już neopitagoreizm, powrócił w mniej więcej pół tysiąclecia po upadku reżimu w Krotonie. Neopitagorejczycy zwykle twierdzili, że prawdziwe pisma pitagorejskie zaginęły, przeleżały ostatnie wieki w ukryciu i dopiero teraz zostają ujawnione. Nadchodziły w świecie antycznym czasy ekspansji chrześcijaństwa, magii i ezoteryki, przemieszanej z filozofią. I w, i w tej atmosferze w trzecim wieku naszej ery tak zwani neoplatonicy zaanektowali tradycję neopitagorejczyków, włączając Pitagorasa do swojego panteonu mędrców wiedzy tajemnej. Neoplatonik Porfiriusz i jego uczeń Jamblich napisali dwie z trzech książkowych biografii Pitagorasa, które zachowały się ze starożytności. I byli oni zainteresowani tworzeniem mitologii wielkiego mistrza filozoficznego, który miał magiczne zdolności, przyniósł wiedzę ze wschodu i nauczył wąską grupę wybrańców tajemnic życia. Z tego labiryntu zaginionych i stronniczych źródeł nigdy nie wydobędziemy dokładnych dziejów Pitagorasa z Samos i jego reżimu w południowej Italii. Niech to posłuży za morał, że historia nawet tak niewinnych rzeczy jak trójkąty prostokątne jest zawsze bardziej konfliktowa i wieloznaczna, niż się to powszechnie wydaje.